A więc cześć, to jest taki odcinek na moim kanale. Ale my to... Jezu, jest takie przybliżenie dziwaczne. No, jedziemy do Bydgoszczy znowu. Mamy trzy minuty do autobusu. On wziął się do końca buta.
Zimna.
On się dopiero ubiera.
Zimna.
Ja pierdolę.
Jakie to...
Przywitaj się, opowiedz coś o sobie. To było na tyle.
Widzowie, idziemy wspomóc biednego chłopca, który jest sam. Jak pan się czuje? Pomóc coś panu? Może coś panu kupić? Coś do jedzenia. Na pewno? Okej, więc jesteśmy pod szpitalem na razie. Za chwilę będziemy chodzić do Ikei.
It's all she ever wants is begging on her knees to be popular. That's a dream to be popular. Kill anyone to be popular. Sell her soul to be popular. Popular, just to be popular. Everybody scream 'cause she popular. She
Już się zepsułeś.
To też jest
Co tam wyszukujesz? Interesujące.
Cześć, Filip, cały czas.
Takie rzeczy trzymasz w szafkach?
Zdjęcie z Mikołajem?
Hej, Mikołaj.
Z Mikołajem. Chodź, zrobię zdjęcie z Mikołajem. Ustań obok Mikołaja. Cyk. Uuu, ale modelka, ale modelka. Dobra, jedziemy.
Ja wychodzę, patrz. Na razie.
No, chyba coś ci się nie udało.
Chodź do szaf, chodź. Chodź, nic ci się nie stanie, chodź. Chodź, nie bój się. Pokaż. Potwór, chodź, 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 chodź. Patrz, zobacz, co jest tam na lewo, zobacz, co jest tam na lewo. Potwór. Wiesz, na co jest czas?
Nie wiem.
Na drifty w magazynie.
It's all she ever wants is begging on her knees to be popular. That's a dream to be popular. Kill anyone to be popular. Sell her soul to be popular. Popular, just to be popular. Everybody scream cause she popular. She mainstream cause she popular. Never be free cause she popular.
Ten podest, nie czujesz? Ej, co, co kupiłeś na zakupkach? Jesteśmy w Toruniu. Kurwa, ale mi dziwnie nagrywać. Jesteśmy w Toruniu.
Wejdę na ten pociąg tam do środka, prawda?
Fajny challenge, musisz wejść coś. Słuchawki, bo ci wpadną i będziesz miał. Masz, uwaga.
Cały ten.
Minut.
Cały zestaw ściąga.
Dzwonię po policję, szczuru zapytamy.
O Jezu! Masz! I nagle w środku.
Całe trzymamy. Ciemno, ciemno i jeszcze raz ciemno. Hej, Cosik! Ty, ja ty mogę kręcić, jaki numer? Wow, wow.
Dobra.
Dobra, a teraz będzie po sto dwanaście państwa to
<laughs>
No, a, a jak teraz wyjdziesz?
Dobra, dawaj. Dawaj, scho, wychodź, dasz radę.
Jo, skacz, no.
Pytasz hamulcego, dzisiaj ma cztery minuty na wyjście.
Wychodź. No to, to się sobie poradzi.
Jezu, to się spadnie.
Filip, nie tak.
Puszcza mu.
Jak?
Tą drugą nogę, no to tą, tą, którą przed chwilą próbowałeś. No dobra, spróbuj tak, ale lepiej było ci tyłem po prostu. Dobra.
Na parku. No.
Jezus. Po co ty to zepsułeś w ogóle?
Uuu, brawo, brawo.
Ale mi gorąco.
I ta bluza brudna.
Pokaż tu.
Jak ja?
Gdzie?
Nie.
No musisz do prania dzisiaj ją dać.
Nie. Kurde, co ja tu mam? Okej, więc w ogóle imprezę mam. Dobra. Wracając, mogę zemdleć, bo mam epilepsję, ale dobra. Jesteśmy w domu, jak widzicie. Yy, okaz- nie wiem, czy będą ujęcia ogólnie z tego, że pociąg, który mieliśmy początkowo jechać, był, miał być o dziewiętnastej pięć.
Ojej!
Co mam zrobić?
Podnoszę do, do, do dnia.
Dobra, jeszcze raz, od początku. Pociąg, który początkowo mieliśmy jechać, miał być o dziewiętnastej pięć. I pierw było opóźnienie trzydziestominutowe, potem zmieniło się w pięćdziesięciominutowe, potem w siedemdziesięciominutowe i wtedy już stwierdziliśmy, ej, my nie dojedziemy w ogóle do domu za chwilę. I się okazało, że był inny pociąg, który był bezpośrednio do nas, potem miał być taki, że wiecie, że zatrzymuje się po prostu na naszej stacji, a o dwudziestej osiemnaście miał być bezpośrednio do nas, no nie? Więc y, idziemy na dół do kasy zapytać się, ej, czy my możemy jechać na tym bilecie y, na innym pociągiem, no nie? No bo tu jest takie opóźnienie i co jak się okaże, że my nie wrócimy do domu, co wtedy? Nie wiem, na czym skończyłam. No i poszliśmy, dowiedzieliśmy się, że tak. I od, poszliśmy też do Maka, wziąłem sobie shake'a, myślałam, że się po nim poszczam, chciałam się bardzo siku. Co, i to w sumie wszystko robiliśmy z moim psem, ja się zdążyłam ogarnąć jeszcze szybko. Wiecie, bo to jednak po takiej podróży to uuu, już się chciało. Właśnie! Hol powinnam wam przecież zrobić. Daj tam mi pięć minut. Dobra. <laughs> Nie mam to inaczej, więc po prostu tak, kupiliśmy łyżkę do butów, która jest koloru czerwonego.
Weź zapal normalne światło.
No to zapal, jak już stoisz.
Nie, proszę. Jest.
No. Jezu, to wygląda, jakby był kadr z tego. Brudni baseny. To wygląda taki kadr, bo jest y, podobne miejsce to nagle. Dobra, taka łyżka do butów czerwona.
Mówię, że otwierasz to nie masz. Masz otwierasz tutaj przecież. Tak.
Trzy razy kupiliśmy te takie woreczki, te... Yy, wiecie jakie? Co tu się dzieje, widzowie? A, o.
E, biorę tak do buzi, nie?
I mam, mamy takie zero przecinek cztery litrowe i litrowe.
No,
Malutka, ale wydaje się fajna.
Skręcam.
A pachnie tym szwedzkim, szwedzkim takim miejscem, co jest, no nie? To takie, że macie tam słodycze, te hot dogi i tak dalej. No. Po, co to jest i po co to jest?
Ej, zapisz grę. Ej, patrz, patrz, ja miałem, miałem pom pom pomysł.
Jak się zapisuje grę?
Tu, wyjdź, wciśnij wyjdź.
I say run, run, no.
I wciśnij. To?
Klikam, żeby wyjść.
Patrz, nie wiem, robisz tu, odcinasz i podpiszesz swoje imię. I kładziesz tu. Jak miałem w The Office. Widzisz, nie namawiam.
Jednak nie widzę. Maksiu, chodź. Do kamery. Patrz, Maksiu, chodź tu. Patrz, pokaż się tutaj, patrzcie. Aha, nie jest w ogóle zainteresowany. Nie jest w ogóle zainteresowany wami. Nie, on to zaraz rozwali, będę miała brudną wszędzie. Dobra. I chyba ostatnimi rzeczami są cztery takie miski. Takie, to są dosyć głębokie. Które bo będzie taki sałatek, sałateczek, wiecie. Lampę jeszcze. A jakoś nie mam wrażenia, że się jeszcze ogólnie y, lampkę kupiliśmy. Ale to już jest ona u babci, to wiecie, to już tam ten. Yy, taką, wiecie, taką mm, na biurko, taką, wiecie, co chodzi. Coś jeszcze kupiliśmy?
B F na tapecie.
Maksiu! Maksiu!
Takie bryki tam były.
Uważaj z tą dupą. Dobra, yy, to w sumie co? Wiecie co, gdzie, jak i w ogóle?
Takie bryki były.
Chuja widać.
Takie. Takie bryki. To jest pierwsza. Już za, zasłonić, żeby nie było. Jeśli miała przywalone gdzieś.
Przecież on to będzie montował.
A co?
No normalnie weź, bo nie było widać przez to.
Tu, żeby nie było.
Normalnie przez to Kuba ogarnie.
Tu, tu, tu.
Powiedzcie mi, czy wy w ogóle chcecie, żebym ja się nagrywała, czy yy, tak naprawdę macie w to wyjebane? Będzie macie w to wyjebane, yy, to może Wernes nie będzie truł mi tak dupy.
Kiedy bo jestem chuj.
Czy co? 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 Jak przecież... Nie no serio, tak szczerze. Chcę wiedzieć, czy to w ogóle to, co robię, ma sens. Okej.
Więc możecie mi po prostu dać znać, napisać.
Życie jest chujowe.
No i więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Patrzcie, nawet mam subskrypcję, widzicie, w tych kolorach. I like jako niebieski. Yy, wpadajcie oczywiście do chłopaków, linki macie w opisie, o, wiadomo. I co? I tyle. Bye!
O kurde.